W przyszłym roku moim zdaniem dalej będziemy rozmawiać o tym, jak zastęp, za, zapewnić dostęp i, i o tym reshoringu. To, to na pewno będzie się działo w Stanach, widzimy wyniki wyborów e, w Ameryce, więc oni dalej będą postępować, niezależnie kto by wygrał, ale tym bardziej jeśli wygrał Trump, będzie reshoring do Stanów, ale my też powinniśmy myśleć jako Europa o redefiniowaniu. To, co powiedział też Donald Tusk odnośnie obrony, że powinniśmy przestać myśleć o outsourcingu naszego bezpieczeństwa, w tym bezpieczeństwa lekowego, i zacząć myśleć o tym, jak je fizycznie robić. A moim zdaniem bezpieczeństwo lekowe w tym ujęciu to, to produkcja. Produkcja w Europie i produkcja w Polsce to jest coś, co powinniśmy wspierać od A P I aż do produktu końcowego. Po to, żebyśmy byli pewni, że w momencie kryzysu czy geopolitycznego e, jakiegoś zgrzytu będziemy w stanie zapewnić bezpieczeństwo pacjentów. Ach, tak, i ty, gdyby oni byli medyczni przez duże M, gdyby to byli lekarze, profesorzy czy znawcy tematu, nawet zagłębieni w tym, to by było bardzo dobrze, bo potrzebna jest edukacja. Edukacja polegająca na tym, żebyśmy mieli i profilaktykę pierwotną, i profilaktykę e, następczą, czyli, czyli, czyli to stosowanie leków, compliance, adherence i tak dalej. Natomiast boję się, że jeśli mówimy o influencerach medycznych, to te dwie rzeczy się wykluczają, influencerzy i medyczni. Mam nadzieję, że kiedyś będzie tak, że to będą eksperci medyczni, którzy są influencerami, a nie influencerzy, którzy starają się być medyczni, bo to są dwie różne rzeczy i mogą spowodować więcej problemów niż pożytku. W praktyce firm są jedne i drugie, tak? Najczęściej jest tak, że są rzeczy, które są szansą i które są wyzwaniem, które są zagrożeniem. Dużą, duże znaczenie mają też teraz te instrumenty A I, instrumenty e, informatyczne, które do, dostarczają raz informacji zwrotnej, dwa mogą modelować e, y, funkcjonowanie organizacji po to, żeby określony cel osiągnąć, tak? Widzimy też y, znaczenie A I nomen omen w, w monitorowaniu dostępności, na przykład, czy bezpieczeństwa produktów, w sensie, czy one są dostępne na rynku, czy nie, czy danej firmie planować ich rozwój, czy nie. I to jest coś, co się zmienia versus wcześniejsze lata.